A z nami jest pierwszy gość, który nie musi słuchać, słuchać, słuchać. Kuba Jasiecki, proszę Państwa, absolwent kierunków media i komunikacja społeczna oraz muzyka popularna na Uniwersytecie Wielkiej Brytanii. Witam. E, zacznijmy plotkarsko. Podobno właściwie mało brakowało, a reprezentowałbyś e, Irlandię w dwa tysiące ósmym roku na festiwalu w Eurowizji. Nawet jedna ze stacji telewizyjnych umieściła cię w tym ścisłym gronie osób, które chciały, chcieliby widzieć w finale. Czy to prawda?
To prawda, tak, faktycznie Narodowa Stacja R T E w Irlandii um, zadzwoniła do mnie i powiedziała, że z wielu zgłoszeń, ponad stu siedemdziesięciu, to moja piosenka jest w ich ścisłym finale. No, no było bardzo blisko. Mam nadzieję, że następnym razem będzie jeszcze bliżej, a y, tym kolejnym, może ten już następny raz to będzie na tej scenie eurowizyjnej.
Trzeba próbować. Studiowałeś dwa kierunki Wielkiej Brytanii. Co dało ci połączenie tych dwóch kierunków w twoim rozwoju?
Przede wszystkim tak naprawdę to było połączenie trzech kierunków. To było dziennikarstwo, muzyka i angielski, bo przecież wszystko odbywało się w języku angielskim i um, trzy pasje naraz. I ukończyć uniwersytet. Dziennikarstwo to było coś, co wymagało ode mnie trochę bardziej skrupulatnego podejścia. Muzyka pozwalała mi rozwinąć skrzydła wyobraźni. No i tyle.
No dobrze, przyjechałeś do Polski, wróciłeś, wyedukowałeś się i co, jak oceniasz ten polski rynek muzyczny? Przyjazny jest tym początkującym, którzy chcieliby coś zrobić, zaistnieć na tej scenie muzycznej?
Ja myślę, że przede wszystkim to zależy od tego, jak umotywowany jest ten, który chce to zrobić. No ja, my jesteśmy bardzo zmotywowani, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że nie wszystkie redakcje są tak otwarte jak ta Cafe Lato. Więc ym, jeśli zapytałaby mnie pani, czego życzyć młodym artystom, to przede wszystkim tego, żeby odpowiednie osoby y, spotkały na swojej drodze, no ale najwięcej pracy należy do nas.
Przygotowujesz materiał na płytę, tak? Co to będzie?
Nie wiem, czy to będzie na razie cała płyta, natomiast jeśli miałbym określić, no jest to około, powiedzmy, jeśli chodzi o materiał, jestem w połowie drogi na płytę. Czas jest, pośpiech jest najgorszym doradcą, więc się absolutnie nie spieszę, ale muszę powiedzieć, że współpracuję z fantastycznym producentem, z którym poznaliśmy się przez internet i te nasze nagrania powstają w drodze, czy to internetowej, czy pocztowej, więc automatycznie trochę to zajmuje czasu, ale jest to absolutnie spełnienie moich takich marzeń muzycznych. To są te brzmienia, za którymi chcę podążać, no i jestem przekonany, że ten materiał, który kończymy w tej chwili, to nie ostatnia partia, którą razem tworzymy.
Jak byś określił ten styl, który ci odpowiada? Te inspiracje twoje muzyczne?
Przede wszystkim jest to muzyka, która, mm, muzyka, która Jest dla osób i jest o tym, żeby było fajnie, żeby było przyjemnie. Ja zawsze piszę swoje teksty, nie y, pozwalam sobie nikomu mm, wtykać nosa w to, bo chcę, żeby to było moje, mimo że jest y, przyjemne, lekkie, to nie zawsze łatwe, jeśli chodzi o tworzenie tego, dlatego no, jest to taka muzyka dla osób, które chcą się bawić.
Mhm. Kto dzisiaj z tobą zatańczy? Twój zespół?
Zatańcz, zatańczą ze mną gościnnie fantastyczne y, tancerki z Torunia, Ola i Wiktoria.
Przedstaw.
Y, fantastycznie się bawimy, przygotowując razem y, mm, występy. No i mam nadzieję, że to nasz drugi, ale nie ostatni występ razem.
Bardzo proszę, zaprezentujcie się na naszej scenie Cafe Lato. Proszę bardzo.